Dzień dobry, nazywam się Anna Dawidziuk-Łęczycka, jestem specjalistką psychologii klinicznej, psychoterapeutką, nauczycielką i superwizorką ISTDP. Współprowadzę też pracownię i ośrodek szkoleniowy Horyzonty. W pracowni współprowadzę trzyletni core training ISTDP, szkolenie przygotowujące psychoterapeutów do pracy w tym podejściu. Warsztat wprowadzający do core trainingu, tak zwany pre-core i też warsztat o innej tematyce. Na szkoleniu core training studenci uczą się tego, w jaki sposób powstaje trauma, czyli zranienie psychiczne we wczesnych okresach życia, jakie to niesie za sobą konsekwencje w życiu dorosłym w przypadku pacjentów w różnym miejscu spektrum diagnostycznego, pacjentów z wysokim oporem, z represją i pacjentów bardzo kruchych, a również borderline. Studenci uczą się też tego, w jaki sposób słuchać oczami, czyli dokładnie obserwować i reagować na sygnały płynące z ciała pacjenta, tego, w jaki sposób ciało wyraża ich reakcje, uczucia i też w jaki sposób reaguje na lęk. I adekwatnie, krok po kroku, z chwili na chwilę na te objawy reagować. Uczymy również tego, w jaki sposób wzmacniać przymierze robocze do pracy z pacjentem, aby ich proces terapeutyczny mógł być w miarę intensywny, maksymalnie intensywny i maksymalnie krótkotrwały. I wreszcie uczymy naszych studentów tego, w jaki sposób mogą wykorzystywać własne reakcje, własne uczucia w czasie sesji terapeutycznej, czyli jak reagować na własne przeciwprzeniesienie, aby skutecznie pomagać pacjentom. Szczególnie wyróżniające w czasie nauki na core trainingu jest możliwość nauczenia się tego, w jaki sposób reagować na to, co pokazuje i co sygnalizuje ciało pacjenta w terapii. Tak? Czyli reagować na jego sygnały takiego fizjologicznego pobudzenia związanego z uruchamianiem nieświadomego lęku. W ten sposób studenci mogą uczyć się tego, jak precyzyjnie reagować na potrzeby pacjenta na sesji terapeutycznej.
Ta forma pracy jest możliwa dzięki analizie właśnie fragmentów sesji wideo uczestników, naszych studentów, które są potem analizowane na bieżąco z nauczycielami. Dzięki temu możliwe jest śledzenie procesu danego pacjenta, wewnętrznego procesu danego pacjenta i też wzmacnianie przymierza terapeutycznego w tej pracy. Ten sposób pracy budzi sporo emocji u naszych studentów i właśnie dzięki temu mogą oni nie tylko uczyć się teorii, czyli obok uczenia się teorii, skutecznych technik diagnozowania i leczenia precyzyjnego swoich pacjentów, mogą oni też śledzić swój własny emocjonalny proces i analizować swoje wątki przeciwprzeniesieniowe po to, aby bardziej rezonować ze swoimi pacjentami. Praktyka podczas szkolenia Core Training polega na łączeniu wiedzy teoretycznej z na bieżąco nabywanymi umiejętnościami praktycznymi właśnie podczas scenek ćwiczonych w parach i z prowadzącymi na forum. I w ten sposób studenci mogą właściwie bezpośrednio od razu po na przykład takim module aplikować te narzędzia, czyli te techniki w swoich gabinetach. Szczególnie cenna jest dla mnie możliwość przekazywania wiedzy i wartości, które są bardzo zmieniające zarówno dla terapeutów, jak i ich pacjentów.